Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gluciany Scenariusz. No, słyszymy się tutaj po niedługiej przerwie, ponieważ nie miałem za dużo czasu nagrywać. E, A było o czym, było o czym. Trochę szkoda, że tego nie robiłem, no ale teraz wracam do was z dużym tematem, ponieważ zamierzam zrobić recenzję filmu Black Adam, który bez żartów e, według wielu jest porażką, a według wielu jest tym filmem, e, który może się okazać zbawieniem dla D C U i całej franczyzy. Omówimy to sobie dzisiaj i ja powiem swoje zdanie. Zapraszam do oglądania. Najpierw e, pomówmy może o fabule, ponieważ e, D C U, ta franczyza ma swoje problemy, jeśli chodzi o fajne e, przekazanie historii. E, przekazanie, pokazanie historii tak naprawdę. I no, filmy z D C są często nudne i Batman w tym roku był wielkim zaskoczeniem. Jeśli oglądaliście moją recenzję, to wiecie, że ja się zachwycałem tym filmem, ale no Wonder Woman osiemdziesiąt cztery to nie były za dobre filmy. Legion Samobójców, ten nowszy jeszcze przechodził, ale to wciąż nie jest to, co chcemy oglądać. Otóż, y, Black Adam, y, ma swoje problemy w fabule, ale z każdą sceną to nabiera trochę większego rozpędu. Początek filmu jest wyjątkowo mozolny. Y, naprawdę powoli się to wszystko zaczyna. Ciężko jest, y, wtedy stwierdzić, czy, czy to tak powinno wyglądać, y, czy trochę inaczej, ale z każdym, y, z każdą sceną, y, się to coraz bardziej rozwija, więc, y, no, fabuła jest jednak, czego się spodziewać po filmie superbohaterskim, to wszystko jest przekazane jakoś w komiksach, więc, y, jakby zna się zarys historii. Chyba że ktoś nie czyta komiksów. No ale no, typowy film, e, superhero. No aczkolwiek nietypowy, <laughs> ponieważ jednak Black Adam to jest antybohater i to jest też tutaj dobrze pokazane przez, e, Dwayna The Rocka <laughs> Johnsona. To, e, chciałbym teraz przejść do kwestii aktorskiej, e, tego filmu, ponieważ tutaj akurat jest trochę więcej plusów. Aczkolwiek The Rock to nie jest najlepszy aktor tego widowiska, ponieważ myślę, że świetną rolę odegrał tutaj Pierce Brosnan jako doktor Fate. Generalnie ja, y, bardzo lubię doktora Fate'a. Y, Pierce'a Brosnana też oczywiście, to był bardzo dobry James Bond, ale nie spodziewałem się, że ktoś tak jak Pierce Brosnan, on po prostu mi nie pasował do tej roli. Tak się zastanawiałem, że to jest, y, niemal, y, niemożliwe, by on to dobrze zrobił. Ale oczywiście ja się przeliczyłem i to jest najlepszy aktor y, i najlepsza postać, y, która się pojawiła w tym filmie. Najlepszy aktor, który chyba mógł zagrać tę rolę i najlepsza postać, która się pojawiła w tym filmie. Świetn-, świetnie odwzorował ten charakter. Ja się teraz odniosę do tych ludzi, co mówią, że The Rock totalnie zawiódł po całości yy, w roli Black Adama. Moim zdaniem Dwayne Johnson dostał odpowiednią rolę, ponieważ posturą myślę, że nie musimy w ogóle tutaj niczego analizować. Posturą to on najbardziej przypomina Black Adama. Emocje to chyba nie jest to, to co miało być e, w tej postaci e, kluczowe. Oczywiście udało się je dobrze zobrazować, ale wydaje mi się, że tutaj bardziej chodziło o posturę. No i też jednak e, The Rock to jest no, jedno z najgłośniejszych nazwisk, e, jeśli chodzi o świat aktorów, więc tutaj te dwa aspekty bra- były brane pod uwagę. Postura i no, nazwisko. Ale wydaje mi się, że wypadł bardzo dobrze. Dobra, może nie bardzo, może nie bardzo, bo tutaj trochę wtedy zaniżam Pierce'a Brosnana jako doktora Fate'a. Może nie bardzo dobrze, ale wypadł dobrze, to właśnie spełnił moje oczekiwania. Ja grę aktorską Dwayna Johnsona w tym filmie oceniam na plus. Mam nadzieję, że go zobaczymy więcej w tym uniwersum, że no jeszcze pokaże się jako Black Adam w franczyzie D C. Jak reszta postaci i aktorów wypada? Średnio, tak szczerze średnio, ponieważ e, nikt się nie wyróżnia. Jest parę ciekawych postaci, o których by można zrobić film, które by mogły mieć swój własny film. E, tylko trzeba je trochę rozwinąć. Ale no to miał być film właśnie o Black Adamie, więc tutaj nie trzeba jakichś mieć e, wyjątkowych pretensji, ponieważ no spełnili swoje zadanie. Spełnili swoje zadanie i pośród tych pobocznych postaci to właśnie Pierce Brosnan jako doktor Fate się wyróżniał najbardziej. Jedyne, co mi się tak mało podobało w tym filmie, mnie to po prostu nie przekonało, to to, że tak dużo slow motion było, tak dużo momentów e, spowolnionych. Jeszcze do takiej, e, wiecie, super muzyki, co e, oni się biją na przykład, w spowolnionym tempie oczywiście, do takich e, mocnych rapsów na przykład. To generalnie by mogło fajnie działać, tylko że to naprawdę jest dwadzieścia pięć procent filmu, tak, tak na moje oko to tak wyglądało. Po prostu za dużo tego wcisnęli. Yy, a tak to mogło fajnie wyglądać generalnie. Dużo ludzi też mówi, że przesadzone C G I, no ale ustalmy, o to chodzi w filmach superbohaterskich. <laughs> Tutaj właśnie ma być dużo tego C G I. Yy, I powiem tyle, na pewno jest dobre. To nie jest tak, że jest yy, źle zrobione, że coś się w tym C G I nie klei. Choć ja jakimś ekspertem od C G I nie jestem, to ja tego też może nie ja powinienem oceniać, ale ja nic nie wyłapałem, jeśli chodzi o coś złego w tym, w efektach specjalnych. Moim zdaniem były, e, w dobrych momentach, e, dobrze zrobione i nie mam nic do zarzutu. E, po prostu chciałem powiedzieć, że, e, odpowiedzieć na to, co inni ludzie, e, jak w internecie czy tam mówią na przykład, że no C G I no nie dojechało i że było, e, fatalnie. Moim zdaniem było dobrze i przesadzone też nie było. Na koniec chciałbym sprostować. Początek filmu, pierwsze pół godziny są bardzo właśnie żmudne, takie powolne, tutaj nic się nie dzieje. E, środek to jest już to, gdzie akcja się stabilizuje, kiedy w końcu masz myśl, że to po to tutaj przyszedłeś i że jest dla tego filmu nadzieja. Za to finałowa sekwencja, końcówka filmu, wtedy masz, yy, znaczy ja miałem w głowie myśl, że to, to się udało, to wyszło. To naprawdę dobrze podziałało. No, mam nadzieję, że jesteśmy wszyscy zgodni w tym. Znaczy, to byłoby bardzo nudne, gdyby wszyscy myśleli tak samo o tym filmie, ale ja wyraziłem swoją opinię. Mam nadzieję, że was przekonałem. No, spróbujecie obejrzeć ten film, ponieważ to nie jest arcydzieło, ale myślę, że to jest dobry znak i franczyza D C, e, to uniwersum ma szansę jeszcze wyjść na prostą. E, Ja liczę na więcej takich filmów, e, od właśnie D C. Moja ogólna ocena filmu Black Adam to jest siedem na dziesięć. E, może to będzie trochę chamskie, ale polecam, e, sw-, swojego Twittera. <laughs> Tam, e, od razu po tym, jak wychodzę z kina, to możecie, e, te moje oceny, e, przeczytać. E, w większości filmów tak robię. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie filmu. No i trzymajcie się. Pa, pa. Ja tak w trakcie montowania filmu się dopiero skapnąłem, że zapomniałem powiedzieć o scenie po napisach. Scena po napisach, e, już krótko to powiem, jest przereklamowana. Jeśli słyszeliście od kogoś innego, że to ciągnie cały film i dlatego ten film jest dobry, to ja wam powiem tyle. Tak, obejrzcie sobie tę scenę po napisach, ale naprawdę nie miejcie oczekiwań jakichś wielkich. Fajne cameo od pewnego bohatera, no i co? Żegnam.